Dosyć regularnie zdarza mi się teraz, w ostatnich miesiącach, w ostatnich tygodniach, słyszeć, że to, co robię, jest za wcześnie, że to, co robię, jest za późno. Bardzo mnie to dziwi, bo myślałem, że to jest w sumie bardzo dobry przyczynek, żeby surować nagrać. Dla Was, dla Was odcinek o tym, jak postrzegamy swoje sukcesy lub ich brak, swoje opóźnienie lub jego brak lub swoją nadmierną łapczywość lub jej brak w ujęciu czasowym. Strzała. Ja nazywam się Andrzej, lubię nazywać emocje i kubek naturalnie jest z nami, gdyż bez kawy ten podcast się nie odbywa. Czasem tak mam i jestem tego świadom, że tak mam, że bardzo mocno wszystko stawiam na jedną kartę i po prostu coś próbuję, czymś ryzykuję, coś, coś wydziwiam, jakby to pewnie powiedziało sporo osób, które mnie trochę mniej znają. I mam jako taką świadomość, że robię coś, co może być postrzegane jako robienie czegoś być może trochę wcześniej. Nie sądzę ja, że robię to coś wcześniej, bo robię to wtedy, kiedy czuję, że chcę to zrobić, ale przez, no nie wiem, neurotyzm <grywany> wrodzony albo przez jakieś tam zdolności obserwacyjne, potrafię mniej więcej założyć, że, że wiem, że wydaje mi się, że jakby ktoś o tym usłyszał, to pewnie coś by na ten temat było powiedziane. Tym niemniej, o wiele częściej czuję się tak, jakby wszyscy dostali jakieś memo. Jakby wszyscy dostali jakąś notyfikację, jakieś powiadomienie, jakąś kartkę z dokładną informacją, jak się robi jakieś różne rzeczy w życiu. Albo co warto wiedzieć w życiu, albo skąd się coś wie w życiu? Lata przede mną, a ja sobie siedzę i nie dostałem tego memo, tej notyfikacji, tej kartki. Ja nie wiem. Często mi towarzyszy w życiu takie poczucie, skąd wy to wszystko wiecie. Skąd wy wszyscy, wy ludzie, zbiorczo, wiecie pewne rzeczy na temat, na temat, nie wiem, podejmowania decyzji, dojrzewania, radzenia sobie? How the fuck? Skąd wy to macie? Bo mnie to gdzieś ominęło lub omija, lub mam takie wrażenie, że mnie omija. I w mojej głowie, podsumowując te dwie wypowiedzi, jest po pierwsze tak, że trochę wydaje mi się, że faktycznie czasem robię rzeczy wcześniej. Wydaje mi się, że przez większość życia robię rzeczy w życiu tak, jak statystycznie mniej więcej ludzie na nie wtedy wpadają w różnych tam swoich biegach, przygód, które spotykają. Ale raz na jakiś czas ojejku, no mam takie właśnie bardzo wyraźne poczucie, że kurde, wszyscy, wszyscy, już dawno, wszyscy już dawno pobiegli, wystartowali, a ja w ogóle się orientuję, że jest jakieś, wiecie, jakieś rzeczy do skompletowania przed startem, no nie? A wszyscy już dawno kończą czwarte okrążenie. Teraz Przechodzę przez tą dużą zmianę. Teraz mam ten moment przechodzenia bardziej z rzeczy, które się rozumie, bardziej w rzeczy, które, które chcę czuć. I nie boję się tej zmiany. Nadszedł na nią czas. Już Wam mówiłem, więc nie będę się powtarzał, ale zarówno mam wrażenie, że ona jest trochę nieprzemyślana i wczesna, nie mam żadnego twardego planu, nie mam mentoringu, nie mam tego bardzo rozpisanego, mam, mam co najwyżej zaburzony instynkt samozachowawczy I i, i I do my shit, próbuję robić moje, próbuję jakoś iść z tym, co sobie wyobraziłem. Więc z jednej strony mam wrażenie, że robię to trochę wcześnie, z drugiej strony jestem na siebie zły, że robię to późno, bo, bo kurde fajnie by było móc to robić już od, od jakiegoś czasu, a, a bałem się po prostu. Więc moja głowa bardzo często wyrównuje się w takim wniosku, że no robię to w sam raz. <laughs> Miałem zrobić wcześniej, pewnie bym to zrobił wcześniej. A nie mam tendencji do zwlekania, gdy już coś skumam, więc zrobię teraz. Mam takie poczucie, że jesteśmy tylko historyjkami, które sobie opowiadamy i poprzednia historyjka przestała mi służyć, więc teraz piszę nową, na którą mam ochotę. Tym niemniej, to, że wywołuję tę zmianę sprawia, że bardzo dużo ludzi ma ochotę ją skomentować. Normalna rzecz. I bardzo dużo z tych komentowań to są komentowania, w których ewidentnie przeziera, o tak powiem, przeziera przez nie um, jakiś lęk, jakiś kompleks, jakiś smutek, jakieś takie poczucie ałe. Nie wiem, zmarnowanych szans, niewybranych, niewybranych dróg. Bo z jednej strony, co jakiś czas ktoś mi mówi, i wiecie, ta osoba mi to mówi takim totalnie pewnym siebie tonem, że ja jestem już za stary na takie zmiany w życiu. Jestem po trzydziestce, kaman. Um, I nie, nie, zawsze się zastanawiam, co. Znaczy, <grym> z jednej strony, ja rozumiem, że nie powinienem reagować, i jest część mnie, która stara się być wyrozumiała, bo ja rozumiem, że takie, taka, taka toksyczna pseudotroska to jest czyjś wyraz. No, takiego, wiecie, no, nieprzetworzonego lęku, może jakiegoś kompleksu, właśnie jakiegoś smutku w sercu. I z jednej strony staram się być wyrozumiały i brać na to poprawkę, a, ale i to jest część mnie, ale jest też druga część mnie, która na przykład nie kuma, po co mam na to brać poprawkę, bo to, że ktoś nie przerobił czegoś albo żyje życie niezgodne z sobą, no to nie jest, kurwa, mój problem. I jeśli ktoś ma potrzebę wyżyć swój lęk, Um, lub swój kompleks, lub jakiś swój smutek na drugiej osobie, nigdy nie kumam, dlaczego, jakby, dl dlaczego inni mają się zgodzić na bycie zderzakiem, um, który zaabsorbuje um, czyjąś taką niechęć, takie toksyczne podcinanie skrzydeł, takie zachęcanie do bezradności, takie sranko, takie budzenie lęku, zawstydzanie, czasami szyderstwa, bo takich komentarzy ten, który podałem, że a przecież jesteś za stary na to, to to jest taki, wiecie, lajtowszy, można też żyć usłyszeć inne. Nie jesteś mnie która nigdy nie kuma, dlaczego trzeba to znosić. Zawsze mi różni moi dojrzali, mądrzy znajomi zawsze mi powtarzali, że tak oj, ale to sama mówi to z lęku. Wiem. Ja też się różnych, nie wiem, lubię sobie myśleć, że pewnych rzeczy się boję, a no, nie wiem, nie przypominam sobie, żebym powiedział jakiekolwiek osobie, że jest za stara na coś. Jakby chcesz, to rób, kim ja jestem. A jeśli twoje zachowanie budzi we mnie problem, no to problem leży ewidentnie we mnie. A i, no nie wiem, to tak rzucam jako temat poboczny. Zawsze mnie zastanawia, dlaczego, dlaczego tak to wygląda, że ma być dosyć i mamy tak społecznie bardzo duże wymaganie, żeby wybaczać ludziom, którzy zachowują się agresywnie lub toksycznie z lęku. Podczas gdy na przykład mogliby z okazji swego lęku nawet jeśli go odczuwają no przykro mi, ale no to nie wiem. Zamknąć się, jeśli mają ochotę kogoś toksycznie skomentować albo wziąć ownership i autorefleksyjnie podejść do swojego lęku i powiedzieć: "A kurde. Twoja decyzja budzi we mnie budzi we mnie może żal, że też kiedyś czegoś chciałem spróbować." To są jedyne dwie uprzejme społecznie akceptowalne rzeczy. Każda inna jest już jakąś formą agresji społecznej, ale mam wrażenie, że mamy na to totalnie jakąś taką... takie przymknięte oczko społecznie, bo, bo to, że jeśli ktoś sobie z czymś nie radzi, no to jest taka dosyć duża akceptacja społeczna, że to jest ja sobie wolno wszystko. No nie wiem, <laughs> można też na przykład wymagać... Wiecie, można też próbować na przykład trochę więcej tu od siebie wymagać. Ale I digress. E, wracając do tematu. Sporo osób do mnie, do mnie zahaczyło po tej mojej decyzji, że jestem za stary. Na to, żeby robić takie zmiany w życiu. Wydaje mi się, że znam powody. Wydaje mi się, że jest część mnie, no właśnie, która rozumie, że jeśli ktoś też chciał podjąć jakąś decyzję w życiu, yy, no to może widzi w tym jakieś zagrożenie albo coś niepokojącego. Czy ja jakby aprobuję takie zachowanie i takie komentarze? Nie, ale to nie jest tak, że nie rozumiem, skąd się biorą. To, co mnie najbardziej bawi, to z kolei słuchajcie, to, że ci ludzie, którzy mi mówią, że jestem za stary na takie rzeczy, oni chyba nie wiedzą, jak dużo podchodzi do mnie osób zwracających uwagę na to, jaki ja młody jestem, <ścoughs> że takie rzeczy o sobie wiem, bo na przykład komuś to zajęło o wiele, o wiele dłużej. Strasznie. Miałbym kiedyś ochotę w fikcyjnym świecie, w którym można sobie robić takie scenariusze, żeby pięć osób, które tak najbardziej zażarcie mi tłumaczyły, że to nie wypada, żebym będąc tak starym robił taką zmianę, usiadły naprzeciwko pięciu osób, które z największym entuzjazmem mi tłumaczyły, że to jest porąbane. Wiecie, że, że tak młodo taką zmianę? Bardzo bym chciał usłyszeć, usłyszeć ten dialog. Bo ta, drupa, ta druga grupa z kolei. Wychodzi z założenia, że trzeba w życiu swoje przeżyć, by móc wiedzieć, w jaką stronę wykonać taką większą, taki większy skok. A sztuczka polega na tym, tak sobie myślę, żeby się zorientować, że odpowiedź nie ma nic wspólnego z tymi dwoma grupami. Mam jedno życie, będzie trwało tyle, ile będzie trwało. Jeśli ja, o Boże, ile ja lat już zmarnowałem podejmując decyzje tak, żeby się dało łatwo wyjaśnić, to było główne hasło moich lat dwudziestych: podejmowanie decyzji, które jest łatwo wyjaśnić, co do których wszyscy, wszyscy gremialnie pokiwają głową, mówiąc: hm, co za rozsądna i oczywista decyzja. I wiecie, co mi to dało? Gówno. Bo i tak się nie czułem z nimi pewniej, bo każda decyzja, którą podejmowałem pod bezpieczeństwo i aprobatę, to była decyzja nakręcająca moje poczucie więzienia i poczucie stawki, że ja przy kolejnej decyzji jeszcze bardziej muszę wybrać to coś, co jest rozsądne i takie najbardziej, że tak powiem, zgodne z ewentualną opinią otoczenia. Dużo z tych decyzji było obiektywnie świetnych. Ja jestem z nich bardzo zadowolony. Bardzo często rzeczy, które podpowiada otoczenie, są niezłe. Otoczenie z reguły będzie nas namawiać do tego, żeby się świetnie przygotować i zrobić coś bezpiecznego, co nie są złe porady. Tym niemniej wiem skąd te decyzje się brały, wiem z jak wielu decyzji zrezygnowałem. Podjąłem decyzję odmowną, bo no właśnie, aż przesadziłem z tymi bezpiecznymi. Ja ogółem sądzę, że w życiu trzeba podejmować średnio, średnia ze stu decyzji powinna być relatywnie bezpieczna. Co nie zmienia faktu, że to nie chodzi o to, żeby 100 było bezpiecznych, tylko na przykład 75 mniej lub bardziej bezpiecznych, a 25 riski w różnym stopniu, z czego 5 riski as fuck. I wtedy, jak patrzymy na to, wiecie, jak to się uśrednia, no to nam wychodzi, że mamy poziom bezpieczeństwa 65 na 100. Ponad połowa całkiem nieźle. To ja nie dbałem o to, żeby mieć te 25 ryzykownych. Ja nie dbałem o to, żeby mieć te 5 cholernie ryzykownych. I mam jakąś historię, i każdy ma inną, i jestem w wieku, w którym jestem, i w momencie życia, w którym jestem, i mam ochotę na zmianę teraz. I ona jest dokładnie w momencie, w którym ja ją najbardziej poczułem. I to ciężko wyjaśnić, jak ja strasznie mam w dupie, co ktoś o tym sądzi. Bo jest to moja droga, jest to moje życie, jest to mój moment, w którym ja te decyzję podejmuję, bo jest dla mnie... Kurde, bez mnie wszystkim jest budująca, jest fajna, jest pełna entuzjazmu, jest karmiąca mnie dużą, dużą energią, jest bardzo optymistyczna ta zmiana, jest wiejąca fajnym, świeżym wiosennym wiatrem nadziei ta zmiana. I ktoś postanawia mi powiedzieć, że w oczach tej osoby jestem na to za stary lub w oczach tej osoby jestem na to za młody. Mordy, kocham was, ale obie te wypowiedzi powinny być skierowane w trochę innej budowie zdania w lustro, bo fakt, że coś. Że macie taką potrzebę skomentować na temat drugiego człowieka, niestety mówi więcej o was niż o mnie. I czemu o tym wszystkim gadam? Gadam o tym w stu procentach dlatego, żeby dodać wam otuchy, drogie słuchaczki i słuchacze, że jeśli macie coś do zrobienia, co wam się wydaje, że jest trochę przedwczesne, albo macie lęk, że już nie warto tego robić, bo jest już za późno, zachęcam, by to soczyście pierdolić. Macie moment w życiu, w którym macie. Jeśli czujecie, że może, kurde, warto zaryzykować, ale jeszcze nie teraz, to się jeszcze odrobinę przygotujcie, ale ostatecznie ruszcie, rozpocznijcie ten, ten proces startu, który potrwa, aż się rozpocznie, tak naprawdę. A jeśli macie lęk, że już jest trochę za późno, a coś was nadal kusi, mordy was nadal kusi. Jak człowieka coś kusi, to jest tylko jedna metoda, żeby się przekonać.